Jesteś cenna! Przebacz, aby być szczęśliwą.
Drogie słuchaczki, dzisiaj rozpoczniemy cykl audycji Przebaczenie. Rozmawiać będziemy na temat gorzkiego korzenia. A witają Basia.
Agnieszka?
Erika.
Witaj, Agnieszko. Co za niespodzianka. O, tak dawno Cię nie widziałam. Cieszę się, że jesteś tutaj z nami.
Witajcie, witaj Basiu. Słyszałam, że spotykacie się tu na kawie i rozmawiacie na ciekawe tematy. Zrobiłam wam niespodziankę.
Słyszałam, że byłaś za granicą, czy tak?
Tak, byłam w Szwecji. Wyszłam tam za mąż, mam dwoje dzieci. Do Polski wróciłam dwa lata temu.
To chyba jesteś bardzo szczęśliwa, żona, matka.
No właśnie nie do końca. Niestety nie.
Dlaczego? Co się stało?
Wiecie, nawet jestem wkurzona, bo czuję się oszukana, po prostu znieważona. Oszukała mnie moja najlepsza przyjaciółka Monika. Jej tak wiele pomogłam, gdy była chora. Opiekowałam się jej dziećmi. Bywała u nas, świętowaliśmy razem, wyjeżdżaliśmy na urlop. Po prostu sielanka. Aż tu wyszło szydło z worka. Podrywała Rafała, mojego męża. Skutecznie niestety.
Bardzo się zawiodłaś chyba.
Wiecie, Rafał jest inteligentny, przystojny, nic dziwnego się, że się w nim zakochała. Ale boli mnie to okropnie taka zdrada. Nigdy im tego nie wybaczę. Wyprowadził się, po prostu nas zostawił.
Nas, Agnieszko, to znaczy o kim myślisz?
Mnie i moje dzieci. Michałek chodzi do pierwszej klasy, Magdusia do przedszkola.
Chociaż nie jesteś sama.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony dobrze mówić. Jestem wyczerpana, wiecznie zmęczona. Wszystko jest na moich barkach. Pracuję zawodowo, dzieci często chorują, brak mi już czasu i cierpliwości. Do tego wszystkiego już nie wspomnę o kłopotach finansowych.
Jak sobie z tym wszystkim radzisz?
No właśnie, dorabiam po nocach, tłumacząc różne instrukcje.
To chyba w dodatku jesteś jeszcze bardzo wyczerpana.
O tak, jestem na to wszystko już wręcz wściekła. W łyżce wody bym ich utopiła.
Widzę, że jest w tobie dużo takiego bólu i cierpienia. Ale kochana, to nic nie da. Takie rozczulanie się nad sobą, wręcz przeciwnie, szkodzisz sobie i dzieciom.
A niby jak szkodzę? Nie rozumiem.
No po prostu hodujesz gniew. Coś, co się hoduje, wzrasta. W końcu całkiem cię to opanuje.
Dlaczego tak sądzisz, Basiu? Przecież mam prawo być wściekła.
Z twojego punktu widzenia, ale przed taką postawą ostrzega nas Bóg dla naszego dobra.
Nie wierzę. Pokaż mi to.
Słowo Boże mówi, ludzie bezbożnego serca hodują gniew, nie wołają o pomoc, gdy ich wiąże.
O, nie dotyczy to chyba mojego przypadku. Ja jestem ofiarą ich egoizmu.
Zobacz, mowa tu jest o tym, że serce hodujące gniew jest bezbożne. Ten gniew zniewala serce, które nie woła o pomoc.
To jest niesprawiedliwe. Nie jestem osobą bezbożną. Chodzę regularnie do kościoła. Modlę się. Na pewno nie o mnie mówi to słowo.
A jednak, Agnieszko, bezbożność to nieposłuszeństwo Bogu. Bóg nakazuje nam przebaczać.
O, jeszcze czego. Po prostu przebaczyć. Mowy nie ma. Taka nikczemność?
A wiesz, że skutkiem hodowania gniewu jest niewola, zgorzknienie?
Czy to też wyczytałaś w Biblii?
No tak, Słowo Boże nazywa to gorzkim korzeniem, rosnącym w górę, wyrządzający szkodę i kalającym wielu. Jest to napisane w liście do Hebrajczyków, dwunasty rozdział, werset piętnasty.
Ty rozumiesz? Bo ja nie.
Kiedy ciągle rozważasz swoją krzywdę, nie tylko sama gorzkniejesz, ale jeszcze zarażasz tym zgorzknieniem najbliższych i ludzi z twego otoczenia. Sama będziesz coraz bardziej zrzędliwa, w dodatku tym narzekaniem i litowaniem się nad sobą będziesz zatruwać życie innym. To odbije się na twoich relacjach z ludźmi, a dzieciom stworzysz smutne dzieciństwo.
Ja tego tak nie widzę. Mam prawo być wkurzona i to wyrażać.
A ja, Agnieszko, nadal będę trzymała się Słowa Bożego. Przytoczę takie słowo z Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty szósty werset. Apostoł Paweł radził: gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym.
Czy to znaczy, że trwanie w gniewie jest grzechem?
Tak mówi Słowo Boże. Pan Jezus stwierdził, że mamy przebaczać zawsze. Nawet w modlitwie pańskiej jest to wypowiadane, kiedy się modlimy. I przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczyliśmy naszym winowajcom.
No coś w tym jest. Czy także w tak bardzo niesprawiedliwej sytuacji jak moja?
Tak, Agnieszko, Jezus Chrystus, Boży Syn, wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, moje i twoje, i na krzyżu prosił Ojca, aby przebaczył swoim oprawcom, bo nie wiedzą, co czynią.
Przebaczył też cudzołożnikom jak mój mąż?
Tak, przebaczenie jest nakazem Pana, który ostrzegł nas, że jeśli my nie przebaczymy grzechów ludziom, Bóg Ojciec nie przebaczy nam naszych grzechów. A przecież wiemy, że nikt z nas nie jest bez grzechu. Chyba wiesz o tym.
No tak, ale jeśli im przebaczę, to bardzo mnie poniżą. Będą ze mnie drwić.
Obawiasz się, że jeśli przebaczysz, rozgrzeszysz krzywdziciela i boisz się ponownego zranienia, czy tak?
Oczywiście, bo na dodatek pomyślą jeszcze, że wszystko jest okej i że to dla mnie żadna krzywda.
Przebaczenie jest aktem posłuszeństwa woli Boga. Nawet jeśli twój mąż i przyjaciółka nie zasługują na nie. Przebaczasz w sercu. Nie jest to równoznaczne z koniecznością ponownego zaufania mu.
Ale jednak jest mi ciężko. Przeżyłaś coś podobnego?
Minęło trochę czasu od naszego ostatniego spotkania. Dwanaście lat? Nie wiesz, co przeżyłam.
Pewnie masz rację. Na pewno, rzeczywiście, ale chyba nie spotkało cię to samo, co mnie.
Mój mąż też mnie opuścił, mnie i dwójkę naszych małych dzieci. Zakochał się w dziewczynie młodszej ode mnie. Był to dla mnie ogromny cios, omal nie oszalałam z rozpaczy. Ocknęłam się, kiedy zauważyłam, że we wszystkich wzorach i liściach widzę maski. Okropność.
O, chyba go przeklinałaś.
Nie, bo naprawdę go kochałam. Współczułam mu, bo był wewnętrznie rozdarty. Posyłałam do niego dzieci, nie mówiłam negatywnych słów o nim. Cieszyłam się, że mam jego dzieci.
I tak po prostu mu odpuściłaś?
Trochę to trwało, ale przebaczyłam z posłuszeństwa nakazowi Jezusa. Z czasem zrozumiałam, że ten nakaz Bóg ustanowił dla mojego dobra. To uwolniło moje serce od chęci zemsty, samoużalania się nad sobą i mentalności ofiary. Okazało się, że sobie dobrze radzę.
No ale chyba masz nadal do nich żal.
Nie, zaprzyjaźniłam się z żoną mojego męża, jak ją nazywam. Mąż już nie żyje.
I co, nie czujesz się poniżona?
Nie, to wymaga męstwa, decyzji. Czuję się teraz wspaniale. Nie jestem już więźniem biadolenia, rozczulania się nad sobą, chęci zemsty. Jestem osobą radosną, pomagam innym. Dziękuję Bogu za wolność i Jego mądrość, że nakazuje nam przebaczać. Sama też nie dałabym rady, ale powierzyłam swoje życie Jezusowi. To On mi pomógł.
Wiesz, też bym tak chciała. Chciałabym się radować i cieszyć życiem, ale nie potrafię. Nie wiem, jak to zrobić.
Zwróciłam się do Boga o pomoc w takiej modlitwie. Panie Jezu Chryste, powierzam Ci moje życie. Proszę, przebacz mi moje grzechy. Bądź moim Panem i Zbawicielem. Zmień moje serce. Pomóż mi przebaczyć osobom, które mnie zraniły, skrzywdziły. Dziękuję Ci za Twoją miłość i pomoc. Amen.
A
Amen.
Kochane, obie doznałyście podobnych przeżyć, jeśli chodzi o wasze małżeństwa.
Dokładnie.
Erika pokazała, jak można pokonać tą nienawiść, ten, tą gorycz, ten korzeń, który gdzieś tam głęboko tkwi w sercu, że Bóg jakby leczy te rany i pokazuje, że my możemy w inny sposób podejść do tego, co, co się w naszym życiu wydarzyło, żeby mieć taką wolność i, i zostawić to wszystko Panu Bogu. On nam po prostu w tym pomoże. Tak podsumowując, kochane, przebaczenie jest sprawą bardzo trudną. Za mało mamy tu dzisiaj czasu, aby rozwinąć ten temat. Wrócimy do niego w następnej audycji. Zapraszamy.
Zapraszamy do kontaktu z nami. Nasz e-mail kontakt małpa t w r nadzieja kobiet kropka org. Adres T W R Nadzieja Kobiet pięćdziesiąt cztery dwieście siedemnaście Wrocław, ulica Kłodnicka dwa. Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej t w r nadzieja kobiet kropka org. Był to program Jesteś cenna.
Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie Słowa Bożego i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, działamy więc przez internet. Potrzebujemy jednak Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać do większej ilości słuchaczy. Numer konta i naszą stronę Patronite znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Niech Bóg Was błogosławi.